Muszę pani powiedzieć szczerze, bo ja zawsze mówię szczerze, albo dobrze, albo źle. Pani wygląda super, naprawdę, bardzo, bardzo dobrze. Ostatnio się też widzieliśmy na Wiktorach, ja to pamiętam, pół roku temu i wypiękniała pani naprawdę. Czy to prawda?
Cudza czyni cuda i teraz ja też.
No, czytałem, że pani bardzo schudła.
Ja po prostu po kuchennych rewolucjach zaczęłam przestać, przestałam jeść.
O tych wszystkich restauracjach, to co się tam dzieje, to po prostu...
Nie jest tego bardzo dużo do robienia i ma czasu na jedzenie. Może tak to ujmijmy, dobrze? <laughs> Żeby było delikatniej. Także bardzo proszę.
Jeżeli jest, jesteśmy już przy kuchennych rewolucjach, cały czas pani program wywołuje, oprócz rewolucji, kontrowersje.
No i o to chodzi, bo jest prawdziwy, to jest dokument, nie ma scenariusza. Prawda czasami boli.
Prawda czasami boli, ale wydaje mi się, że też pani troszeczkę tam dodaje ognia do, do całych, wszystkich tych sytuacji w tych restauracjach.
Oj, widziałby pan ogień, byłby pożar. Ja nie dodaję, ja ujmuję. Ja obniżam temperaturę wrzenia, ponieważ prawda czasami jest tak przerażająca, że nie możemy jej pokazać.
Ale mówiąc kolokwialnie, pani tam często rzuca mięsem i to jest ewidentnie uwydatniane.
Czasami trzeba zakląć, żeby ludzie przeżyli.
Taka ciężka jest sytuacja tych, powiedzmy, tych bardziej prowincjonalnych restauracji.
W niektórych restauracji ludzi sytuacja jest bardzo ciężka i dramatyczna. Nie ma co ukrywać. To jest trochę tak, jak bardzo ciężko chory człowiek, który przychodzi w ostatniej fazie choroby z prośbą o pomoc. Czasami tej pomocy można udzielić, czasami nie. Ale ja robię wszystko, żeby człowiek przeżył, czyli żeby restauracja przeżyła, a ludzie byli zadowoleni i mieli sukces. I coraz częściej to się udaje, ponieważ wierzą, że to nie jest sposób na program, sposób na publiczność, tylko to jest sposób na pomoc.
Ale ja też muszę powiedzieć, że oglądam pani program i widzę coraz częściej, że pani tam wychodzi niezadowolona. W pierwszej edycji, w pierwszej serii to może było raz, dwa, dwa takie przypadki.
W tej edycji tylko dwa.
Tylko dwa. Nie będzie więcej.
Także no, norma.
Norma.
<laughs> Czy nie będzie więcej, to Państwo zobaczą.